Siemanko, z tej strony Mafia Rolnik, a ze mną są dzisiaj...
Ja, Paweł Nexus 2.
I...
Agro Krzysiek, który teraz będzie wjeżdżał na łąkę dom.
No a dzisiaj jesteśmy oczywiście na Dziadkowice z braćmi, jadę dzisiaj opryskiwać nawóz.
Kurna,
No raczej, znaczy, pfu, będziemy dzisiaj pszenicę opryskiwać, a raczej chyba pszenicę siałem?
To nie jest dziecko pryskać.
Tak, chyba pszenicę.
Ja się nie chcę.
Więc lecimy sobie tam do tyłu.
W ogóle mafia rolnik. Nie to...
Jak widzicie, w 60 już kabinę zdjęli mi. Chlapacze też zdjąłem, ponieważ one nie bardzo są takie trwałe i one szybko by się zdarły. Pojedziemy sobie najpierw tą stroną. Już trochę dojrzałe to zboże, więc trzeba już tutaj robić.
Opryski.
Tutaj, no właśnie, oprysk trzeba zrobić, żeby przeciw szkodnikom trochę popryskać trzeba, żeby tutaj dobrze urosło. Nie
Po co? A bo dobra, ja tylko się jęczmień mój ozimek. Czekaj.
Po co ty jechałeś tam kosiarką? Się w końcu zdecyduj, co ty robisz na odcinku.
No teraz tak.
W ogóle nie jestem Dziadkowice z braćmi, jak Krzysiek jest na osobnej gospie, ja nie mam co robić.
No, Agro Krzysiek se wypierdzielił se na swoje. Ja mu mówiłem w trzecim sezonie, że będzie dopiero miał, a on chciał już się wyprowadzić, to teraz ma. W drugim sezonie nie będzie jeszcze jego gospodarki, będzie Paweł miał, się wyprowadzi za te właśnie tam lasy z tyłu, bo tam se buduje już.
A ja panie, a ja się
Nie, Paweł?
Ja się nie chcę wyprowadzać.
Nie chcesz?
Nie.
Myślałem, że tak, bo tam gospodarka druga dla ciebie czeka.
Ja myślałem, że jak Krzysiek zostanie i pójdę, ale jak ten, no to się nie będę zostawiać samego, bo po co.
Ale to tam nie, no jak nie, jak, słuchaj, mnie tam obojętnie, czy z tobą nagrywam, czy... Raczej czy ja jestem z tobą na tej gospie, czy bez. Nawet jakbyś chciał, to możesz iść na swoje, mnie tam nie będzie przykro przecież. Bo ja swoje tutaj rozwinę u siebie.
O, tam.
Jak chcesz, ale ja ci tam nie, nawet nie każę się przeprowadzać.
I to oboje. Jak to co?
Jak chcesz, to możesz zostać nawet. Mnie to obojętnie. Bo ja myślałem, że chcesz iść też na swoje, ale jak nie, no to dobra. Ja rozumiem.
No. Po co? Tylko się marnuje potencjał tej serii.
Co?
Tylko się marnuje potencjał tej serii.
No. Chytra baba z Radomia.
Muszę tutaj tak składać, rozkładać, bo widzicie sytuację tych tutaj pól, tych dróg, że ramiona muszą być złożone akurat. No i jeszcze jedno pole mamy tutaj takie trochę krótsze, więc nie wiem, jak to się zrobi. Bo tam tak dużo tych ramion nie trzeba składać, najwyżej z pół rozłożymy. Albo jakoś to zrobię. Przecież regulacje są, akurat tutaj regulacje to się zreguluje, że z jednego ramienia będzie lecieć, z drugiego nie będzie. Jak to właśnie tak jest zrobione.
W ogóle ostatnio sobie przeglądam Relixa, nie?
No.
I natrafiłem na ogłoszenie 3PK, nie? I tak jak za rok jeszcze on będzie, to się go może kupi, wiesz? Tak, też taka ta, fajny kultywator był i zadbany.
Ja ci powiem, że jakbym kurde miał hajs, to bym twojego 3PK kupił, co tam ojciec do sprzedania i wiesz co później?
Co?
Sprzedałbym ci.
<laughs>
Jakbyś ty już tego gospo przejął. Dobry deal, nie?
No. A tak ogólnie w farmingu mówię, że tutaj na sprzedaż było, kurde, i cały czas jest, nie?
A, no w sumie był.
No. To jak zostanie jeszcze, co nie? Jak do nikt nie będzie chciał kupić, tak jak zmienię może tam 11 miesięcy, czy tam rok cały, to nie wiem, to może się go kupi, bo fajny kultywatorek nawet. Tak? Taki zadbany był i...
No. A ta 60, co akurat wzięliśmy ją na te zmiany kabiny, to tak pomyślałem sobie, że zaprowadzę do znajomego też, który zajmuje się Ursusami. Tak chciałem, żeby tego przecieków jakiś nie było, tam, że sprawdził te uszczelki, powymieniał wszystko, nawet hamulce zrobił nowe. I teraz wszystko jest w porządku, jakby przegląd miał iść, to oczywiście ten przegląd się zrobi. Chociaż to już niedługo będzie iść na ten przegląd 60, bo sprawdziłem właśnie. No i w tym roku właśnie trzeba już będzie zrobić, bo się kończy, ale to ona przejdzie już na pewno dobrze, bez przecieków, olej zmieniony nawet.
Też w ogóle widzowie, cały czas dźwięki są w progresie. Teraz akurat tak już nic z nimi nie robię, ale jak jest zawsze okazja, to jak tata sobie robi szpiekiem, to najczęściej bym nagrał wszystko od początku i...
Coś takiego będziemy musieli zrobić, chociaż to wygląda trochę nierealnie. Ale muszę to zrobić, ponieważ właśnie tutaj jest za mała taka powierzchnia. Ale to trochę komicznie wygląda, WTF. Pawlak, jakbyś ty to zobaczył, ja pierdzielę.
Co ty robisz teraz? Pokaż. Czekaj.
Zaraz.
Odwieź kurnik. Ty jesteś tu.
Pa. Pa.
I oni to już przyszli we dwóch.
A ty nie miałeś roboty, jak Krzysiek?
Kurde, złóż to!
O.
Kurde.
Jezu.
U mnie jeden raz z sąsiedniej wsi miał pilmeta, złożył go i tak ten.
Chłopie.
I pryskał normalnie ogródek.
A to jest Pilmet, to chyba agromechanika jest.
To jest agromet chyba, wiesz? Nawet.
Ale pilmet.
To jest agromet, to jest agromet.
To jest agromechanika.
Ale ja ci tylko mówię, że pilmetem pryskał ogródek.
A dobra, to chyba termitem. Bo Pilmet to chyba ma...
Takiego... Tak...
Pilmet marka, termit to była właśnie to był model chyba. Bo na termitach właśnie czasami pisze Pilmet. Takie jest wysprejowane, takie chyba z farby to zrobione. Akurat opryskiwacz u mazowieckiego rolnika w Stodole stoi. Tam i widziałem też go tam, patrzyłem, ale on chyba podobno, że popsuty trochę jest. Nie wiem, czy, chyba, że z pompą problem, ale może kiedy jak z mazowiecki rolnik gospę przejmie, to może z nim tam będziemy patrzeć tego opryskiwacza, zobaczymy, czy coś jest nie tak i jak będzie dobry, to pompa kurde, jak będzie zła, to może się wymieni, ale jak nie będzie chciał go, to może wypierdzieli się. Ja bym może tak pomyślał o zmianie pompy chyba w opryskiwaczu, bo chyba to tylko pompy by się zmieniło i by działał pewnie. I bym go trochę odmalował. Tamte, no coś takiego by się zajęło. Jakbyś oczywiście chciał, jakby pieniądze były oczywiście, jakby w ogóle to by się... Kurde, jakby to by się wypaliło, to bym był szczęśliwy, kurde. Żelarzem skręcił. Niestety mnie bardzo boli, że zakłady mechaniczne Ursus skończyły produkcję. Nie będzie więcej Ursusa. I to mnie bardzo boli. Oczywiście ja lubiłem bardzo Ursusy. Bardzo fajnie się robiło.
Jakby co, no to jeszcze produkują Ursusa w Lublinie te nowe. Te na tureckie części.
A panie! O, a to kombajnista!
Co mi drogi?
No kurde, panie, nie poznajesz?
Ja tu nowy.
Jak nowy?
To co pan robisz w kombajnie mojego kombajnisty?
Sprzedał.
A, chyba że tak. Kurde, myślałem, że to Rysiek. Znaczy, kurwa, kurde, już nawet nie pamiętam, jak tego kombajnisty nazwałem. Myślałem, że to mój kombajnista, a to nowy. Kurde, kupił. Ale zmęczony jestem. Ja dzisiaj się staram dla was nagrać ten odcinek oczywiście. Nie bądźcie niewdzięczni, tylko zasubskrybujcie kanał. Zdajcie suba też. Co nie?
No.
No.
Więc my tu się staramy zrobić jakiś film dla was, więc nie bądźcie złośliwi, tylko zostawcie suba. No, wiadomo, rzecz, jeśli zostawicie, to oczywiście będziemy wdzięczni. Będziemy dalej te produkcje robić. Na pewno nowe serie się też pojawią kiedy. Nie, tak, tego nie możemy puścić. Tego nie można powiedzieć. Szkoda, że montażysty nie mam.
A, dobry ten Władimirek, co kupiłem go spod Poznania. Dobry. Od jakiegoś tam.
Tego też nie można weź.
Dobry ten Władimirek, co kupiłem go spod Poznania. Dobry, od takiego Krzyśka jakiegoś takiego.
O, Władimirec mój. Na Pawła Władimirec, kurde.
Co? Gdzie?
No, dobry.
Dobry. O, czekaj, pan.
Otwórz pan drzwi, jeśli pan chcesz coś powiedzieć.
Poczekaj. Dobry, panie, bo ja tu jestem nowy na tej wsi, bo się przeprowadziłem spod Poznania i kupiłem Władimirca, ale to ja tam, tam daleko mieszkam. A pan?
Panie, a kto to panu ten sprzedał tego Władimirca?
Krzysiek Stańczuk?
Panie, pan kiedyś Władimirca właśnie ja do sprzedaży miałem i dałem temu właśnie Krzyśkowi Stańczukowi, mojemu bratu, bo chciałem sobie kupić 60, jak pan widzi, o.
No widać.
No i ta 60, znaczy ten Władimirec był kiedyś mój właśnie. Ale jak panu się dobrze jeździ, to widzi pan. Remont się zrobiło, przy ten tam patrzyło się parę tych spraw, no i proszę bardzo, pan może jeździć.
Bo ja planuję do tego T25 zamontować, odmalować na taki czerwony, kurde.
No. Dobra, to proszę pana, ja jadę dalej, bo czeka mnie oprysk jeszcze, muszę napełnić, więc do widzenia.
No. Do widzenia.
No proszę bardzo. Nowy się przeprowadził i to jeszcze kupiec Władimirca. A kolejny pokos zrobię. O jest, coś, kurde, głodny jestem chyba. W sumie obiadu nie jadłem. Co? A nie, jadłem, kurde, to co ja głodny. Muszę coś zjeść. Ale dobra. Najpierw trzeba tymi opryskami się zająć. O! Jeszcze na stonkę ziemniaczaną trzeba też oprysk zrobić będzie. To się zaraz zajmiemy tym. Trzeba lecieć, kurde. Dobra, rozkładamy sprzęt.
Boże!
Także...
O nie, ano... Paweł,
No.
tam gdzie teraz jesteś, proszę udostępnisz mi ją, czy nie?
Masz już jedną gospę.
No, ale ja chcę tylko się wymienić, bo tam to za mała.
O Jezus. No zapnij przyczepę.
Dobra już. Dobra, weź.
Cofnij jakoś i zapnij.
O, a, kurde, zachmurzenie dzisiaj ma być.
Dobra, nie. Nie, dobra, już zostaw sobie tę gospę.
Dobra.
To było wcześniej mówił przed odcinkiem, że jakieś gospy inne będziesz sprzedawać. Ale tu i tak byś nic nie zmieścił, bo tu ten...
Nie, zmieściłbym. No zobacz. Przecież to jest...
Do szopy się nie da otworzyć.
Ale wiatr mam.
Na pi, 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 pi. Nie, kurde, co ja robię? Ja nienawidzę tej reklamy, to po co ja śpiewam w ogóle?
Na Shopee PvP twój stary jest gejem.
Nie, tylko nie to!
O tak.
Nienawidzę tej reklamy. Tutaj takie cuda się dzieją, że kurde konkurencji byśmy wykastrowali nawet.
Ale zanim przejdziemy do odcinka, czas do sponsora tego odcinka. Jest nim PH.
O! Co?
<laughs>
A, tak, sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Lay's, czyli najlepszych chipsów, jakie wydali. A w tym nowa edycja Lay'sów, czyli smak oczywiście Pizza Hut, najlepszej dobrej pizzy i też kubełka z KFC, więc polecam bardzo gorąco i proszę. I możecie kupić, tylko nie wiadomo u was jakim tam sklepie, jaka cena, także u nas tam może być jakoś, może być trochę drogo, ale nie przejmujcie się tym, jak was stać, to oczywiście się cieszcie, jak jesteście biedakami, to oczywiście możecie się smucić i pomarzyć. Dobrze mówię?
Dobrze.
A Paweł czy poleca te lejsy?
A teraz tak, ale tego. Też drugim sponsorem tego odcinka jest serwis Porn Up.
Nie, oni nie akurat.
Producent filmu.
Nie, nie słuchajcie go, nie.
<laughs> Producent.
On pierdzieli głupoty. A jak już chodzi o to, co Paweł właśnie mówi o tych swoich, tych, to mogę wam powiedzieć historię, która dzisiaj się wydarzyła. Chociaż nie wiem, czy chcę, ale mogę powiedzieć, jeżeli zostawicie tutaj pod tym odcinkiem 20 łapek w górę przynajmniej. Także Paweł, Agrosie, chcecie usłyszeć historię?
A jak myślisz?
Czyli tak. No to dzisiaj taka historia, że do mnie pisze taka jedna dziewczyna, której nie znam. Na pewno jest ode mnie starsza. I kurde mówi, że chce się poznać, nie? No to ja, dobra. Trochę sobie piszę z nią. A tu wiesz co się okazuje?
No.
Że ona kurde chciała, znaczy nie chciała, tylko bardziej ona za bardzo śmiała jest, ci powiem. A w jakim sensie?
Napisała do mnie coś takiego, nie? Że właśnie brała kąpiel i jest sama w pokoju, tak napisała. I wiesz co? Zanim to no i zapytała jeszcze mnie, czy chcę coś zobaczyć. A ja mówię, no nie wiem. A ona właśnie wylatuje do mnie jeszcze z takim jednym pytaniem, którego nie odważę się powiedzieć oczywiście. Więc ja odpisuję co? I mówię, ty nie mówisz, i piszę, ty nie mówisz poważnie. No i ona coś tam pisze, żebym do niej zadzwonił. Na Messengerze oczywiście, nie? No, raczej napisała, że ona zadzwoni. Później mówi, żebym ja zadzwonił, a ja mówię, no nie że... A czemu ja? No to później ona dzwoni, ale ja nie słyszałem, oczywiście nie odebrałem. Chociaż niestety głupotę zrobiłem, że odzwoniłem. Na kamerkach akurat ona zadzwoniła. Ja patrzę na to. Ona przed kamerką. Ja tam widzę ją. Nawet naga nie była jakby co. Ale później pisze mi tak, że kamerkę, znaczy tą, mikrofon ma popsuty, więc mówi, żebym pisał. Pyta się, czy jest piękna i ja odpisałem, że 10 na 10 ona nie zrozumiała. To ja mówię tak. No ale wiesz. Ale ja tak trochę zdenerwowany byłem. Ręce mi się trzęsły trochę, wiesz. I postanowiłem się rozłączyć, bo ja po prostu nie chciałem widzieć czegoś, czego w ogóle nie zobaczyłem i byłem z tego ucieszony. Bo nie wiedziałem, co to jest.
Panie, daj pan 2 złote. Panie, daj pan.
Daj dokończyć, kurde! Jeszcze nie skończyłem. I ten. No i się rozłączyłem. Jak mówiłem, że no. No i później... Kurde. Chciała, żebym jeszcze raz do niej zadzwonił. A ja piszę do niej, że nie jestem gotowy na takie coś. I że nie bardzo... Raczej, że nie jestem przyzwyczajony do takich widoków. I dodałem jeszcze, że nawet nie skończyłem 18 lat. I już później się nie odezwała. Chociaż ta taka akcja była trochę porąbana.
Nie wiem, o czym to myśleć, widzowie, więc uważajcie. Jak kogoś nie znacie, to nie przyjmujcie. Chyba że musicie się upewnić, że to na pewno są osoby, które będą w porządku i nie będą nic tak proponować. Więc nawet i na Facebooku musicie uważać. Jak i na Messengerze. Więc ostrzegam was przed tym, że to nie będzie za bardzo dobre. Więc dlatego pamiętajcie o bezpieczeństwie w sieci. Na szczęście, no.
<laughs> Przeciwko brutalnym grom!
Jakim brutalnym grom.
Chłopie, jest taka grupa na Facebooku, co nie? Oni tam wszystko piszą, oni nawet o farmingu napisali.
Kurde, zapomniałem tego opryskać, ale dobra już. Najwyżej
Wiem.
Nagrywa ci się?
w następnym odcinku.
Wiem.
No widzisz,
Ej, bo Nocor nagrywał, że tam jakaś dziewczynka odpaliła ciągnik i podgnito tak, kukurydzę i tam.
no.
Także myślę, że to już byłby koniec tego odcinka. W następnym już się niedługo widzimy, także na razie, dzięki, cześć i w ogóle pa.
Na razie!
Pożegnajcie się. Na gazie.